Naobiecywałem, że będziemy porównywać Skodę Superb do najnowszego Passata i oto przed Państwem te dwa modele. Zapraszam. Jeśli podobają Wam się nasze testy, koniecznie nas zasubskrybujcie, a jak klikniecie dzwoneczek, to żadnego z nich nie przegapicie. Od razu małe wyjaśnienie, bo nie do końca mamy porównywalne wersje silnikowe. Skoda to dwulitrowy diesel i wersja 4x4, a Passat, którego już widzieliście na naszym kanale, to jest silnik 1.5 TSI 150 koni. Ale nie o tym chciałem, pokazując te samochody z zewnątrz. Bardziej chciałem o tym, że po raz pierwszy chyba w historii Passat jest większy od Superba. Dokładnie jest dłuższy i nieco wyższy. To są niewielkie różnice, wynikające pewnie z konstrukcji tego przedniego zderzaka, a wysokość to nie wiem w sumie z czego, no bo te kabiny są bardzo porównywalne. Ale jeżeli chodzi o szerokość, jeżeli chodzi o rozstaw osi, to mamy 1 do 1. No trochę to wynika z tego, że obydwa samochody są produkowane w tej samej fabryce w Bratysławie, to co już mówiliśmy. No i tak to wygląda. W zasadzie jest to, no trzeba to powiedzieć, jest to jeden i ten sam samochód. Jeżeli chodzi o płytę podłogową, o wszystko to projektowali to Czesi, projektowała to Skoda. Volkswagen zrobił sobie tylko tak naprawdę wygląd zewnętrzny i miał tam jakieś możliwości grzebania w systemach. Tak to wygląda z zewnątrz. Podobnie wielkie samochody. No i tak, no oczywiście jeszcze jest różnica taka, że Passat będzie oferowany jedynie w tej wersji, którą widzicie, wariant, a Skoda, oprócz kombi, które tutaj przed nami stoi, ma jeszcze wersję liftback, która lada chwila trafi do salonów, póki co jej nie ma. Zobaczmy sobie jeszcze te samochody z zewnątrz. No i tak, póki co Passat też nie ma tej wersji, którą mamy Skody, czyli nie ma dwulitrowego diesla z napędem na 4 koła, on będzie. Tu silniki będą właściwie identyczne, wersje napędu będą identyczne w tych samochodach. Różnice w cenach też są minimalne. Te dwa auta, które tu mamy, topowa wersja Passata i topowa wersja Skody, przekraczają już 200 tysięcy złotych. Skoda jest minimalnie droższa, ale tak naprawdę jak się porównuje wersję do wersji, to te różnice nie są jakieś duże. Te auta zaczynają się mniej więcej od 160-170 tysięcy złotych, a najlepsze, najbardziej wypasione wersje przekraczają 200 tysięcy złotych o kilkanaście. Tak to wygląda. Zobaczmy sobie te auta pod maskami. No tak jak mówiłem, nie ma co tego bezpośrednio porównywać, bo tu mamy 190 wysokoprężnych koni napęd Haldex, a tam mamy 150 koni benzynowych, również uturbione 1.5 ETSI, miękka hybryda. Co ciekawe, jak się tak patrzy, dokładnie porównuje dane jednego i drugiego samochodu, to różnice są minimalne.
Volkswagen jest na przykład minimalnie szybszy w takich samych wersjach. Skoda ma nieco inne spalanie, ale to dalej jest takie niewielkie spalanie. Tutaj myślę, że żadna wersja chyba nie przekracza jakoś znacząco 5 litrów średnio według WLTP, według oczywiście producenta. Jest to spowodowane też tym, że te samochody mają bardzo niski współczynnik oporu powietrza. Zarówno Skoda, jak i Volkswagen ma 0,25 i to jest chyba o 30% lepiej w przypadku Skody niż poprzednia generacja Superba. Więc zdecydowanie w trasie te samochody, no to nie będzie jak w dużych suwach. Im szybciej będziemy jechali, tym one będą drastycznie więcej paliły. Tutaj te spalania powinno dać się utrzymać na takim rozsądnym poziomie. Zaczynamy od wnętrza nowego Superba. To jest, tak jak mówiłem, Laurent and Clement, topowa wersja. Tak wyglądają siedzenia. Ten sam samochód, znaczy inaczej, tę samą wersję samochodu, bo tam był inny silnik i napęd na przednią oś, pokazywaliśmy Wam w momencie prezentacji porównania stary, nowy Superb. Teraz będziemy mogli to pokazać jeden do jednego. Wtedy jak omawialiśmy ten samochód, to się pomyliłem. Powiedziałem, że ten oto piękny wyświetlacz ma 15 cali niemalże. On tyle nie ma. On ma tutaj, słuchajcie, chyba 12 czy 13, jest mniejszy od tego w Passacie, ale dzięki temu ma te programowalne przyciski, które już też pokazywaliśmy, ale zobaczmy sobie to jeszcze raz. Jakie to są opcje? Oczywiście pamiętajcie, jesteśmy w topowej wersji. Zobaczcie, bardzo fajne rozwiązanie, szkoda, że go nie ma w Passacie, nad tym trochę ubolewam, no bo jednak pokrętło od głośności to jest pokrętło od głośności, no nie zastąpimy tego żadnym haptycznym suwakiem. Tutaj mamy oczywiście ładowarkę indukcyjną, dwa gniazda USB nowego typu, hamulec, który pamięta autoholda, jest bardzo fajnie, kierownica z tymi pokrętłami, które już doskonale znacie, one się świetnie sprawdzają. W sumie szkoda, że też nie są w Volkswagenie, gdzie wrócono już do normalnych przycisków, zaraz to zobaczycie, ale jednak te pokrętła to są pokrętła. Tak, obsługa tego samochodu i ilość miejsca jest idealna, bardzo wygodne, fajne fotele. Zobaczmy sobie jeszcze, jak wygląda podłokietnik środkowy. Zobaczmy jeszcze schowek przed pasażerem. No tak, materiały u góry przyzwoite. Tutaj na dole nieco gorszy plastik, mi się kojarzy z taką Octavią sprzed paru lat, ale pewnie są to nieco lepsze materiały. Na pewno jeżeli chodzi o obsługę, to myślę, że Skoda ma nieco lepszą obsługę niż Volkswagen, do którego Was teraz zapraszam. Passat ten sam co zawsze, bo po raz trzeci Wam pokazujemy dokładnie ten sam egzemplarz. W dalszym ciągu wersja Elegance, fotele Ergo Active z masażem po całości, ale to samo jest w Skodzie L&K, <laughs> czyli Laurent and Clement. No i teraz tak, w innym miejscu jest zapalanie tego samochodu, bo odbywa się ono tutaj. No i tutaj jest gigantyczny ekran. On jest po prostu wielki.
On dominuje całą deskę rozdzielczą. W biedniejszych wersjach, prawdopodobnie w tej wersji, która nazywa się Passat, mamy mniejszy, pewnie wielkości tego, który jest w Skodzie. Tak samo rozwiązane jest to, co już Wam pokazywaliśmy, czyli wybierak skrzyni biegów. W Passacie jest tak samo jak w Skodzie tutaj, a sterowanie wycieraczkami powędrowało tu. No, nieco inne sterowanie na kierownicy, ale są przyciski i takie jak kiedyś były w Volkswagenach, więc jest super. Tu dokładnie tak samo, jeżeli chodzi o te elementy do sterowania. No i podobnie zbudowana konsola środkowa, która dzięki temu, że wybierak skrzyni biegów jest pod kierownicą, może mieć sobie tutaj sporo różnych przegródek. Oczywiście tak samo jak tam indukcyjna ładowarka, dwa gniazda USB nowego typu, identyczny schowek między fotelami, praktycznie tej samej wielkości, a właściwie ten sam schowek przed pasażerem. No jest to bardzo podobny samochód, nieco inaczej wykończony. Czy lepiej? Nie wiem, tak bym nie powiedział. Trochę inaczej, tak, trochę inne są te materiały, może ten na dole jest minimalnie lepszy, ale dalej, no jest to takie typowe wykończenie Volkswagen, grupa Volkswagena w tych samochodach D. No ale są samochody D. Wielu producentów w Europie już ich nie oferuje, a tutaj ciągle grupa VW, zarówno w Skodzie, jak i w Passacie, jak i w Volkswagenie ma te samochody i właśnie w jednym z nich siedzimy. Tutaj jest odpalony status pojazdu, bo sprawdzaliśmy, czy pamięta autoholda. Również po włączeniu tego autoholda już go pamięta, więc to jest fajne. No, z dużych minusów, no to to sterowanie klimatyzacją, które jest tutaj, tak, które oczywiście ma tutaj możliwość zmiany takiej, no, można sobie tutaj robić audio też ciszej, głośniej, ale nie, jednak wolę takie proste rozwiązanie, mimo tego, że te przyciski są już programowalne i trzeba je przeklikać, żeby zmienić sobie funkcję, to mimo wszystko można mieć taką funkcję, której się korzysta na wierzchu. Jest to troszeczkę bardziej intuicyjne, bo łatwiej jest takie pokrętło chwycić, jak się prowadzi, nie odrywając wzroku od jezdni. No i teraz tylna część kabiny, no ale nie spodziewałbym się jakichś różnic. W tym samochodzie siedziałem, sprawdzałem, ile jest miejsca, w tamtym samochodzie siedziałem, sprawdzałem, ile jest miejsca i wychodzi mniej więcej tyle samo, co wynika z tego, że jest to technicznie to samo auto, ten sam rozstaw osi. Nie może być inaczej, miejsca musi być tyle samo zarówno w Skodzie Superb, jak i w Passacie. No i zaczynamy od tylnej części Superba. Dosyć nisko jest ta kanapa, ale i tak minimalnie wyżej niż w Passacie. Siadamy, zamykamy drzwi. Wyczytałem, że przez to, że jest więcej miejsca nad głową, to jest więcej miejsca nad głową, ale spokojnie wchodzi mi tu pięść i jeszcze zostaje miejsce. Pięść między moje kolano a oparcie ustawione pode mnie, naprawdę bardzo dużo miejsca. I tak samo dużo miejsca jest w tamtym samochodzie, co zaraz Wam pokażę. Tu bardzo czuć, że to jest właściwie ten sam samochód, ta sama płyta podłogowa, te same bratysławskie zakłady koncernu. Proszę bardzo, trójstrefowa klima, dwa gniazda USB nowego typu, rzut oka na deskę rozdzielczą. Nieco inna tapicerka, taka, no, można powiedzieć jaśniejsza.
Ale reszta właściwie taka sama jak w tamtym samochodzie. Tak samo dużo miejsca jest w Passacie jak w Superbie. Identycznie rozwiązana trójstrefowa klimatyzacja, identycznie rozwiązany podłokietnik. Proszę bardzo, ręka na narty również jest. Taka sama ilość miejsca. Trochę mniej nad głową, ale to wynika z faktu, że mamy tutaj szklany dach podwójny. No i luk na deskę rozdzielczą i ten ogromny, dominujący cały przód ekran w Passacie. Co kto lubi, ale jeżeli chodzi o ilość miejsca, to Passat jest Superbem, a Superb jest Passatem. I to samo jest, jeżeli chodzi o bagażniki, do których Was teraz serdecznie zapraszam. Tak, szukajmy różnic w tych samochodach, w tych bagażnikach. Nie ma chyba żadnych. Na papierze dokładnie tyle samo, 690 przez 1920, jak złożymy sobie kanapę. Identyczne bagażniki. W jednym i w drugim mamy dolne ustawienie podłogi. Zobaczcie, przy okazji w jednym i w drugim mamy tam taki próg, czyli ta podłoga nie jest totalnie równa. Tak wygląda schowek w bagażniku Volkswagena. Zobaczmy, czy jest jakaś różnica, bo to jest w końcu napęd na 4 koła, więc być może będzie mi różnica. No, różnica jest taka, że jest koło dojazdowe, więc pewnie VW tego schowka nie liczy, skoro podają w jednym i w drugim samochodzie taką samą pojemność. Mamy tutaj haczyki, mamy możliwość rozkładania tej kanapy. Haczyki są dwa. Tu jest otwarty schowek, tu jest zamknięty. Gniazdo 12V i zobaczmy teraz, jak to wygląda w Passacie. W Passacie jest dokładnie to samo, no, wyznacznik wersji. Mamy tutaj gniazdo 230V, ale schowki są dokładnie tak samo zrobione. No jest to, słuchajcie, 1 do 1. No dobra, Skodą jeszcze nie jeździliśmy, więc pierwsza okazja, żeby się Skodą przejechać. No i fajne jest to, że mamy wersję dwulitrową, do tego mocną, do tego z napędem na 4 koła, bo to troszeczkę jest też o tym. Zobaczcie, z jaką łatwością to można sobie teraz przełączyć, przód, tył. Bardzo fajne. Jest to też trochę... O, jaka kamera śmieszna. Taka, powiedziałbym, nie najwyższej jakości. Mamy ładny, słoneczny dzień, to nie jest jakiś wieczór. No, a do przodu trochę lepszej jakości. Słuchajcie, no to jest trochę o tym, czy te 1.5 150 koni w tak dużym aucie wystarczy. I teraz zobaczmy, będziemy mieli porównanie, no tamtym samochodem oczywiście jeździliśmy. O, fantastyczne to jest. Ja tylko lekko musnąłem ten gaz i auto pojechało, jednak diesel to jest diesel. W takim samochodzie, słuchajcie, musi być diesel, w dużym kombi. No nie ma innej opcji. Fajne są te pluginy, które Volkswagen i Skoda robią w tej samej fabryce w Bratysławie, albo będą robić lada chwilę, one trafią do sprzedaży. Super, będą mogły jeździć 100 km na prądzie. To jest bardzo fajny samochód, potrzebny, ale słuchajcie, no nic nie pobije diesla w takim aucie. I to wszystko na ten temat.
Myślę, że idealne auto w trasę, to dosyć sztywne. Chociaż też widać, że czuć, że ten skok amortyzatorów jest spory. No i teraz lekkie muśnięcie gazu, redukcja i jedziemy. Bardzo ładnie wyrywa ten samochód do przodu, chociaż na tej mocno dziurawej drodze no słychać to zawieszenie. To też ciekawostka. Może kwestia tego, że mało opony tutaj mamy, może kwestia jakiegoś wygłuszenia. Jestem ciekaw, jak się będzie zachował Passat na tej samej drodze. On też ma takie dosyć głośne zawieszenie, tak jakby lekko, wydaje mi się, że nieco głośniejsze niż na przykład w Tiguanie. Tutaj jest 40? 30 tutaj jest? O ty życiu. No to przekroczyłem 30, słuchajcie.
Sądzę, że już dawno.
18 lat temu, a co? <laughs>
W końcu dojrzałeś.
Krzysztofie, myślę, że mój wiek jest odpowiedni do tego typu samochodów. Czy nie? Czy one... No już może jestem za stary na nie. Dobra, kończy nam się obszar zabudowany, więc rura, jedziemy. No kurde, nie wiem, czy tu nie trzeba jakiegoś dodatkowego wygłuszenia do tego zawieszenia. A może my mamy jakąś możliwość regulacji? Zobaczmy, co tu się dzieje. Tryby jazdy. Sport, normal, komfort. O, zobaczmy, jak się będzie zachowywał w komforcie. Też je słychać. Ciekawostka. No ale poza tym bardzo przyjemny samochód. To nie jest jeszcze ten poziom SUV-a, kiedy tak wysoko się siedzi, a już się ma wielkie auto. No, mi się to podoba. Fajne. Fajny jest Superb. Chociaż jestem ciekaw, jak sobie Passat poradzi w takim bezpośrednim porównaniu, czyli potem jak się przesiądę z tego Superba. Oczywiście nie patrzcie na to, jaka tam jest wersja silnikowa, no bo no tak się udało, ten samochód jest zarejestrowany. Gdybyśmy chcieli porównać go z wersją 1.5, to byłaby to totalnie statyczna prezentacja, nie przejechalibyśmy się nowym Superbem. Z kolei w VW, tam gdzie pożyczaliśmy ten samochód u dealera, serdecznie dziękujemy. No póki co diesla zarejestrowanego nie ma, mamy tylko tam wersję 1.5, no, która cieszy się dużym uznaniem, wiele osób testuje ten samochód i wcale się nie dziwimy. No super, robi dobre wrażenie w tym pierwszym kontakcie. Zobaczymy, jak to teraz wypadnie, jeżeli chodzi o Passata. No i tak, najbardziej to jestem ciekaw zawieszenia tego samochodu, bo wielkość, gabaryty, silnik jest inny, ale wszystko jest porównywalne do tamtego. Autohold wciąż pamięta, więc bardzo dobrze. Wybraliśmy go tam z opcji, bo na początku myśleliśmy, że nie ma, bo kiedyś przecież przyciski były tutaj. No dobrze.
Och, pięknie, przytrzymał nas teraz pas. Pogubiliśmy trochę błota, które gdzieś tam w tym trawniku, gdzie nagrywaliśmy, nam się nagromadziło na oponach. No i tak. Czy to jest jakaś duża różnica, jeżeli chodzi o jazdę jednym, drugim samochodem? Nie powiedziałbym. Powiedziałbym, że one są bardzo zbliżone. Oczywiście kwestia tego, że tam mamy napęd na 4 koła, tam mamy diesla, tam mamy więcej momentu, więcej koni, lepsze osiągi, podobne spalanie. A tutaj mamy taką miękką hybrydkę ETSI. Przeszło 9 sekund do setki. I co? I chyba lepsze zawieszenie. Tak, Passat pod tym względem bije Skodę, ma gorszą obsługę, bo ten wielki ekran jest trochę nieuzasadniony. Znowu te 30. I zawieszenie, które nie zachowuje się tak mocno, nie bije tak mocno, znaczy bije. I zawieszenie, które nie tłucze tak mocno jak w tamtym samochodzie. To jest pewnie kwestia tego, że tamten samochód został dopiero co wyprodukowany, no ale w sumie Passat też. To ciekawostka. Prawdopodobnie jest to kwestia tego, że tam mamy zawieszenie DCC, czyli regulowane, a tutaj mamy standardowe w tym Passacie. To zawieszenie DCC no zawsze miało trochę taką tendencję do tego, żeby hałasować i prawdopodobnie ono pozostała, więc niekoniecznie trzeba je wybrać. Myślę, że takie zupełnie normalne zawieszenie daje radę w tych samochodach. No bo i w jednej, i w drugiej wersji, i w Hardexie, i w napędzie na przód, czyli w wersji 4x4 i w wersji z napędem na przód mamy wielowahacz z tyłu, więc prawdopodobnie te zawieszenia się tutaj nie różnią. Czasem tak jest, że jak jest belka, na przykład w Octaviach, to nie tylko tam od pewnej mocy, czy do pewnej mocy jest ta belka, a potem wielowahacz, ale też wersje 4x4 zawsze mają wielowahacz. No tak, no nie ma co tutaj tym samochodem szaleć. No ale ta skrzynia biegów jest, no, w miarę daje radę. No, 150 koni, tak jak już mówiliśmy za pierwszym razem, jest takim minimum, jeżeli chodzi o ten samochód. Jeżeli chcecie mieć benzyniaka, to chyba warto poczekać na dwulitrówki EA888. Tam też zresztą będzie napęd na 4 koła. No ale tak, no tutaj też optymalnym napędem jest diesel. Tego się trzymajmy, bo tak to jest. I myślę, że nawet ten 150-konny z napędem na przód byłby wystarczający. Pewnie jak taki będzie, to sobie nim pojedziemy jakąś trasę spalania. Ja nie widzę dużych różnic, jeżeli chodzi o jeżdżenie tymi samochodami. Bardzo czuć, że te auta różnią się właściwie tylko stroną zewnętrzną, no i tą obsługą, więc trochę to jest o tym, no co wolicie, tak? Czy wolicie mieć coś, co wygląda jak Passat, czy coś, co wygląda jak Superb. Oczywiście też kwestia dealera, gdzie to będziecie zamawiać. Nasze ceny jak najbardziej są pod filmem i jeden i drugi samochód mamy już w ofercie, można je zamawiać. Serdecznie zapraszamy. Ja myślę, że one są mega porównywalne i takie wskazanie, który z tych samochodów jest lepszy, będzie trudne, ciężko powiedzieć, ale jest bardzo, bardzo, bardzo porządne. Porządnie są te samochody zrobione, także polecamy. Jeśli podobają Wam się nasze testy, koniecznie nas zasubskrybujcie, a jak klikniecie dzwoneczek, to żadnego z nich nie przegapicie.